Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku jestem na drugim koncie i dlatego, bo robimy challenge, jaką rangę wbiję w ciągu godziny grania. I zasady są takie, że gram jak chcę, robię co chcę i mam godzinę na wejście do meczu, czyli mogę tam trochę czas przedłużyć. I no, jeżeli chcecie więcej takich filmów, to łapka w górę i subik na tym kanale. No i zapraszam was na Discorda, link macie w bio i nie wiem, kiedy to wstawię, ale w niedzielę macie o 17 premierę mojej nowej nuty, więc zachęcam do odsłuchania. Ja już zapraszam was do oglądania. No i dawaj. Wszyscy to muszą być te rankedy albo brązy. Bo też za dużo na tym koncie nie grałem. Ogólnie tylko po to, żeby odblokować rankedy. Nie tak, że wszyscy będą botami, ale większość zapewne będzie. No na przykład ten net nie wie, że żyje. Zobacz, ja się leczę, a on... O. A ty broni nie miałeś, kolego. Dobranoc. Nie, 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 nie. Tego to ja nie biorę, kolega. O, ten próbował double edita, prawie mu wyszedł. Hejka. Hej, widzisz mnie? Hejka. Widzisz mnie? Widzisz mnie? Nie, no nie mogę z tego. Tak ludzie naprawdę grają. Opa, ścianę postawił. Co on robił? On jakby... Aha, ty tak się będziesz bawił. Pa, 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 pa. Nie wiesz, że ja mam medalion. On chciał jakoś go śmiesznie porobić, ale... A on będzie się leczył, ty, ty, ty. Mamkę w grze teraz. Ty, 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 uspokój się. No powiem, się zestresowałem leciutko. On się i tak uleczy. Ja też się uleczę. Będę miał... Zabili go? Nie gadaj, że go zabili. Nie gadaj, tego gościu odstrzelił z DMR-a. Okej.
Ta, jest ten gościu, co strzela z DMR-a czy z czegoś. To ten. Szybko poszło. 10 kili. Let's go. Co? Nie jest tak źle. Ty, pana tego. Dead. Silver 3. Silver 1. Kolega. I miał kombata. Dobra. I po drugi medalion. Dead. Silver 3. Silver 2 albo 3, nie wiem. Tylko wydaje mi się, no dobrze mi się wydaje, chłopa znalazłem. I nie gadaj, będzie się teraz kampił. Co ty robisz? Co się dzieje? Nie, ja idę do niego przecież. A, i on już tam jest. Dobra, zajmiemy się kolegą. Widać, że dobry był. Boss się respi. No kurde.
No w końcu. Silver. Dwie. On nawet nie żyje. On chyba na autoranie biega i... Dead. Silver 2. Opa, ten ma kewa. Uuu. Digla miał. Dead. Ja nawet nie muszę na nich pikować, oni są tacy dobrzy. No akurat ten jeden, na którego nie spikowałem, to... No, mnie pokonał, ale pa, kolejny. Oho, ten coś umie. A ja się dzisiaj w ogóle nie kręciłem, ja tak lecę od razu. Oj, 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 oj. Nie, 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 nie kolapsuj, nie kolapsuj, daj sobie spokój. On kolapsuje, nie? On musi się uspokoić. Co do niego schodzę w ogóle? Pa. Aha. O kurde, teraz to ty giniesz. Uuu. No teraz to już będzie chłop. Uuu. Puknął mnie. Dobra, on coś umie. Trafiać. Na pewno umie.
No kurna! On ma dobrego, ja ma z tego digla. A nie chcę zrobić sobie wtedy, żeby się drugi raz od srebra nie wywalić. No, szmaców nie mam przez tego gościa. Robię najgłupszą rzecz, jakby to... Jakbym tak zrobił na normalnych rankedach. Takich, gdzie przeciwnicy trochę myślą, to chyba bym za długo nie pożył. O, wrócił ten. Ja się mogę z nim dalej kręcić. Mam wrażenie, że to jest jakiś mój znajomy. O! Plecki mu robią, plecki mu robią. Kolego, plecki dostałeś chyba. Go rozwalił praktycznie. Weź go do mnie, weź go do mnie. Jest jakiś psychopata. Jest. S. Silver 338, let's go.
Myślał, że mnie nastraszy. A to nie on. Robij się, jak już masz ten medalion. O. Ja dziękuję za oddanie medaliona. <laughs> Ciekawie, ciekawie. No. Ale kombat czy tak, czy tak tragiczny jest. To jest chłop. Ojejku, on mnie widzi. Dobra, czekaj. Ja się chciałem z nim też pobawić. On jest agresywny, patrz, on nawet nie chce się bawić. Jemu zależy na goldzie. Nie, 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 bo zaraz jak się będę z nim tak bawił, to po marzeniach będzie moich. A on <laughs> będzie miał golda. No, Silver 3. Serio jednego strzału zabrakło. O, to był gold, ty, lepszy, lepszy był już. Jeszcze jeden jest, jeszcze jeden jest tu. On na bunkrze nie się kampił? Nie. Obok. Nawet nie wiem, czy to nie jest jakiś z poprzedniej gierki. No nie no. On jest tragiczny. Czy ktoś tu w ogóle chodzi? O, chodzą. Ty, dziadek. O kurna. Kant Kanona challenge. Nie zgiń od chłopa.
Typa jego. Jak ten mnie prawie spisował, to był gold. On już się poddał, czy co on robi? No nie poddał się. No nie gadaj, no. Nie, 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 tylko nie trzeba, kurna, no. Tak nie grały goldy kiedyś. Chyba że Fortnite'owi się zachciało na tym koncie przeciwników pode mnie dobierać. O kurna, nie wiesz, dlaczego gatekeeperem grałem i on ma... No i takie gówno wygrywa. Pompa to nie wychodzę. Ty no, to nie jest zła pompa. Nie no. Se żarty robisz, że teraz chłopa znalazłem, jak akurat się biłem z pięcioma botami naraz. Dead, rybka, rybka, dead. Nie wiem. Ty, on miał golda 3, on był jakiś lepszy. Nie lepszy. O, chyba go znalazłem, akurat tego od tego lasera. Bo umie się coś tam wybudować. A czekaj, przeładujemy pompę, żeby znowu nie było przypału. Jezu. Ja zesrałem się. On mi dał takiego jumpscare'a raz, a był goldy 2. Dobra, lecimy w UK.
Ty, no ja myślałem, że już go nie zabiję. Fajta wypowiedzieć, bo inaczej to on będzie sobie uciekał i uciekał. Jakbym ten strzał trafił. Może jeszcze tamtego medaliona, który tak uciekał, żeby mu grę zepsuć tylko. Nie, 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 nie uciekasz. Dobrze ci tak. No, niech się cieszy. Idealnie mamy czas na ostatnią grę. No i tylko chcę zobaczyć, czy będzie rank up. Czyli źle to wyliczyłem. Dobra, jest, let's go, let's go. Wiecie to, że... Oj. Nie za fajnie. Dobra, ten już leży. Dead. O, Silver to już jest gorszy ode mnie, widzieliście? Huh. Moja kopia normalnego mojego skina, którym teraz sobie... Jest ten trzeci. No. Nie chciał mi się daszek postawić. Jaki pedał. No to se pograłem. No to zarąbiliście, 20 kili weszło, nie?